No dobra, to jest eksperyment. Najgorsze jest to, że nie widzę, czy się łączy, czy jest dobry internet, czy nie. Ale zróbmy ten eksperyment, żebym wiedziała, na czym stoję. Jak nie, będę robić normalnie. Witajcie. Joanna Chołuj z tej strony, J C Lady. Chciałabym zrobić taką krótką transmisję, głównie testową. Zrobiłam sobie taki baner, właściwie do Polski. To jest trochę taniej, ale stwierdziłam, że powieszę. Temat jest, jak odróżnić kobietę w męskiej energii od kobiety w żeńskiej energii. Um, zastanawiam się cały czas, czy się nagrywa, czy jest transmisja, czy nie ma. Bo, no ale dobrze, jeżeli bardzo będzie przerywać, to zrobię to drugi raz um, jako film. Pomyślę. To jest taki temat, który jest duży i, um, i on jest trudny, to nie jest takie oczywiste, ale spróbuję po prostu powiedzieć jeszcze raz, jakie są cechy energii męskiej i energii żeńskiej, bo właściwie wtedy jesteśmy w stanie, rozumiejąc te cechy, jesteśmy w stanie ocenić, czy my same, na przykład jako kobiety, jesteśmy, a nawet mężczyźni, czy bardziej w męskiej, czy w żeńskiej w danym momencie, albo w ogóle życiowo. Um, jest też tak, że tak naprawdę <clears throat> działamy na zasadzie wibracji, a to oznacza, że wtedy, kiedy my jesteśmy w męskiej energii, to tak naprawdę jesteśmy przyciągane do męskiego świata, do bycia gdzieś w męskim otoczeniu, um, ale też jakby jak kobieta, która jest w męskiej energii, bardziej życiowo, w wielu sferach albo wszystkich, przyciągnie mężczyznę, który jest bardziej w żeńskiej energii, będzie po prostu sfeminizowany. Więc to też trzeba, na to też trzeba patrzeć. Ale dobra, najpierw cechy. Cechy energii żeńskiej, a, czyli yin. Jak macie koło, yin-yang, to yin schodzi. Więc energia żeńska to jest ta energia, która um, opada niejako, <laughs> wycisza, wygasza, uspokaja. Tak działa też na, na, na energię yang, czyli ją wycisza. E, tak działa kobieta w żeńskiej energii na mężczyznę w dobrej męskiej energii. E, wycisza, wygasza, ale to inaczej, innymi słowy znaczy, że ona e, ma być, e, jakby energia żeńska to jest dobre osadzenie w sobie i to jest dobry kontakt z ziemią, z realiami, z konkretem. I bardziej bycie tu i teraz niż w przyszłości.
Energia żeńska jednocześnie jest w, wchłaniająca wszystko. To się przekłada na cechę adaptowanie się do sytuacji łatwe, akceptowanie, tolerancja, włączanie wszystkiego w siebie. To się przekłada na cechy osoby, która jest w żeńskiej energii, takie właśnie jak tolerancja, akceptacja, um, współczucie, rozumienie wszystkich niejako, akceptowanie wszystkich, um, bez oceniania. Nieocenianie jest cechą energii żeńskiej, bo to jest ta, tam po tej stronie jest miłość, po drugiej stronie jest bardziej ocena i krytyka. Oczywiście wszystko jest po coś. Energia żeńska um, jest receptywna, w tym sensie mówimy, że kobieta w energii żeńskiej jest receptywna, a to znaczy, że się adaptuje, dostosowuje się i um, jest tak dobrze osadzona w sobie, że jakby pozwala, żeby wszystko się jakby wokół niej kręciło i przyciąga do siebie bardziej, niż jakby wysuwa z siebie a, działania, żądania i tak dalej. No i to jest energia żeńska. Ponieważ ona upada, też to, to też oznacza, że jest właśnie taka wyciszająca, wygaszająca, ale też chaotyczna. To też oznacza chaotyczność na przykład komunikacji żeńskiej, która jest nieukierunkowana, nielogiczna, bo tutaj osadza się ten element kreatywności, emocjonalności, wrażliwości i tak dalej. Energia męska, yang, to jest to, co wznosi się, ale to też wznosi się w sensie wychodzi poza. Energia żeńska raczej kieruje się do środka i do wewnątrz, energia męska kieruje się na zewnątrz i ona rozprzestrzenia, powiększa, dąży do powiększania, rozprzestrzeniania. I to jest ta cecha mężczyzn męskiej energii albo kobiet, <laughs> które <clears throat> chcą być bardziej poza, na zewnątrz, z ludźmi. Można by uprościć, powiedzieć, że energia żeńska ma też tę cechę introwertyczną, a energia męska ekstrawertyczną. Energia męska wychodzi na zewnątrz, ale tak jak energia żeńska włącza, środkuje i tak dalej, tak energia męska dzieli, wyłącza, odłącza, oddziela się i, um, i ocenia. Ocenia, krytykuje, bo oddziela prawdę od fałszu, białe od czarnego i tak dalej. Tam są podziały, w energii żeńskiej nie ma podziałów.
Teraz, jak odróżnić kobietę? Mówmy o kobietach w energii bardziej męskiej od energii, kobiety bardziej w energii żeńskiej. No, pierwsza podstawowa sprawa to jest jakby kim jesteś, kiedy się urodziłaś, w jakim archetypie, jakich archetypów żeńskich masz dużo, a jakby jakie masz żeńskie, jakie masz męskie. I procentowo osoba, która się urodziła, nie wiem, w znakach takich jak koziorożec czy skorpion, wyjściowo będzie miała więcej męskiej energii z układu urodzenia. Tylko potem chodzi o to, jak kierunkować tą energię, gdzie to ma iść. To ma bardziej iść na jej... Um, być może będzie miała trudne życie i potrzebuje do tego swojej energii um, męskiej, a drugie może być to, że potrzebuje tego do pracy. W relacjach kobieta powinna być w żeńskiej energii, żeby ta relacja była sensowna. No chyba że chce być kimś innym. No, jakby nie mieć heteroseksualnego związku, no to każdy decyduje sam. Um, kobieta w żeńskiej energii ma wszystkie cechy żeńskiej energii. Nawet jeśli ma z urodzenia dużo archetypów męskich, um, może je przekierunkować w stronę pracy, natomiast w związku może być w energii żeńskiej, trzeba być tego po prostu świadomym. W związku kobieta w żeńskiej energii, jakby z zewnątrz kobieta w męskiej, kobieta w żeńskiej, bo jakby chodzi o to, że są kobiety w męskiej energii, które na zewnątrz widać, że są w męskiej energii, to znaczy faktycznie chodzą jakby jak mężczyzna, chodzą w spodniach, mają krótkie włosy, wpasowywują się w szablon energii męskiej, mężczyzny. Natomiast są kobiety, które na zewnątrz są pozornie w żeńskiej energii, w sensie wyglądają jak kobiety, bardzo, no właśnie, i teraz kwestia, jak bardzo kobieta w, jakby w męskiej energii, ale z zewnątrz wyglądająca jak w żeńskiej energii, będzie robić pewne rzeczy za bardzo, to znaczy będzie miała bardzo mocny makijaż, bardzo mocny makijaż, bardzo wyzywające ubranie w każdej sytuacji właściwie. Um, I będzie miała bardzo uwodzicielską postawę, w sensie takim nienaturalnie z siebie, e, zmysłowa, cielesna i tak dalej, tylko bardziej uwodzicielska w sensie polująca na kogoś. Okay? E, czy w pracy na klientów, sytuację i tak dalej, czy też po prostu na mężczyzn. Um, kobieta w żeńskiej energii naprawdę będzie, może być uwodzicielska, może być zmysłowa, będzie zmysłowa, uwodzicielska i piękna, ale bardziej z, jakby nadal będzie zainteresowana sobą, nakierowana na siebie, natomiast to po prostu będzie z niej wypływać. Ona będzie miała taką energię.
W dużej mierze trzeba patrzeć na to, co robi i jak to robi. Kobieta w żeńskiej energii nie nakierowywuje się na mężczyzn, szukanie mężczyzn, polowanie na mężczyzn i w ogóle za bardzo nie jest, jakby jest kwestia jej charakteru, osobowości, czy jest ekstrawertyczna, czy introwertyczna, to zależy, ale tutaj tak naprawdę chodzi o to, że ona w dużej mierze, kobieta w żeńskiej energii w dużej mierze robi swoje, jest sobą, interesuje się bardziej sobą, kobiecym światem, dzie- światem dzieci faktycznie, natomiast obok tego jest świat duży a, jej pracy, tego co ona robi, to może być też dom, ale ona będzie to jakby szła w kierunku nie męskim, w sensie, żeby to powiększać, żeby, żeby konkurować z innymi kobietami na przykład i tak dalej, jaki ja mam dom, tylko bardziej w stronę kreatywności, żeby tam było dobrze, żeby wszystkim było dobrze i tak dalej. Po to też się ubiera, żeby sama czuć się dobrze, zmysłowo i okej. Um, cieszy ją zainteresowanie, czemu nie? Jest zawsze ten element. E, natomiast nie, to nie jest jakby kobieta do, w dobrej żeńskiej energii, jakby w, jakby w odróżnieniu do kobiety w męskiej energii de facto, nie ma celu konkretnego, że ja się ubiorę tak, żeby coś uzyskać. Nie ma celowości. Cecha celowość, uzyskanie czegoś, konkurencyjność, konkurowanie, jakby ubieranie się po to, żeby uzyskać jakiś efekt, to jest cecha męskiej energii i kobiet w męskiej energii. No dobra, tyle, bo to jest test, a ja nie wiem tak naprawdę, czy w ogóle się nagrywa, czy jest transmisja. A, trudno to jest. Dobra. Um, bo to nie jest takie jakby najłatwiejszy sposób odróżnienia kobiety w żeńskiej energii naprawdę od kobiety w żeńskiej energii pozornie, czyli w męskiej energii tak naprawdę. Jakby najłatwiej jest, bo można odróżnić wtedy, kiedy po prostu wchodzimy w jakąś relację, nawet przyjacielską z tą kobietą, bo widzimy przede wszystkim po zachowaniu, ale też tak naprawdę kto jest wokół niej, kogo ona przyciąga, jakie ma relacje, jakie jest na przykład jej, jacy są jej przyjaciele, jak, jak zachowują się też wobec niej mężczyźni, jakich mężczyzn przyciąga. Może też przyciągać mężczyzn bardzo mocno w męskiej energii, jakby z szablonu takiego, to też trzeba potem popatrzeć, jak się rozwija taka relacja, co oni razem robią, ale um, jakby to powiedzieć, my, są mężczyźni, którzy są też jakby na zewnątrz, ten sam szablon, na zewnątrz mocno w męskiej energii, czy na przykład mogą być bardzo macho, agresywni i tak dalej, natomiast um, jak przychodzi co do czego, to mogą być, nie wiem, prokrastynacje stosować i tak dalej, i tak dalej, czyli w głębi w sobie, w tych najgłębszych elementach męskości mogą nie mieć męskości, w sensie mogą zachowywać się, wchodzić w żeńską energię. To wszystko nie jest takie proste. Tak naprawdę to się rozpatruje indywidualnie, natomiast jakby patrzymy na siebie, jakby to trzeba wiedzieć, kim ja jestem, w jakiej jestem energii w różnych sytuacjach. Natomiast tak jak mówię, oczywiście można wejść w pewne jakby, nie wiem, schematy. Mogę wam powiedzieć, że tutaj w Peru moja obserwacja jest taka, że bardzo duża jest indoktrynacja taka genderowa. Oczywiście jakby starsze pokolenie i, i nawet obecne nadal wchodzi w związki, jest, jakby są dzieci, stałe związki, małżeństwa się nie rozpadają tak bardzo jak w Europie i tak dalej. Natomiast kobiety, zwłaszcza tutaj w Sierra, w ogóle w całym Peru, w ogóle uważam, że Ameryka jest specyficzna i bardzo dużo kobiet jest na zewnątrz żeńskiej energii, a bardzo mocno wewnątrz męskiej energii. W tym sensie kobiety, które są, jakbym powiedziała, zdesperowane, albo są w świecie, w którym trzeba konkurować, w świecie trudnym, w świecie, gdzie jest taka trochę walka o przeżycie, gdzie jest, no tak, gdzie jest trudno, jakby nakierowują się bardzo mocno na pracę, archetyp pracy i mocno pracują i z tymi dziećmi, nie wiem, na plecach i tak dalej pracują, to są kobiety dosyć mocno w męskiej energii. I one potem wobec tych mężczyzn, bo obserwuję zachowanie, są też dosyć mocno w męskiej energii. Są kontrolujący, są jakby mężczyźni są pod pantoflem, to są mamy, które kontrolują swoich synów, nie puszczają tej pępowiny. Dzieci zresztą tutaj bardzo wcześnie idą do instytucji, czyli kobieta nie ma tego czasu, żeby dać dziecku tą swoją żeńską energię, jakby je tak uhołubić, więc ten proces potem się wydłuża. Zwykle kobiety, które nie mają tych, tych siedmiu lat, ośmiu lat, żeby to dziecko mieć przy sobie dobrze je chłopca, tak jakby wyniańczyć, potem długo nie chcą go puścić. Jest dosyć skomplikowane to wszystko. Podobnie kobiety w ogóle w Ameryce tutaj południowej i łacińskiej są dosyć mocno konkurujące, konkurują o mężczyzn po prostu. A ponieważ nie jest, jakby życie jest trudne, to kobietom jest trudno, to tak, mają tu ten szablon skakania trochę z kwiatka na kwiatek oraz um, uwodzenia i szukania bogatego. A, a to też oznacza, że konkurują między sobą. I przykro mi, będę teraz może niepopularna, ale powiem, że taki szablon ma też wiele kobiet, na przykład Ukrainek, które z jednej strony właśnie albo wchodzą w taki archetyp kobiety pracującej, na przykład w młodości są w archetypie kobiety polującej na mężczyznę, a wyjeżdżającej na zachód, żeby złowić mężczyznę z innego kraju, bogatego, a jeśli nie, to zostają i w pewnym momencie, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści lat, zostawiają te dzieci babciom i jeżdżą pracować w różny sposób, prawda? Sprzątać albo to coś innego. W każdym razie są mocno w męskiej energii. Mocno w męskiej energii, a na zewnątrz jest duża tapeta i, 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 i są na zewnątrz pozornie w żeńskiej. I to jest trudne. To jest trudne określić, e, znaczy trudne, jakby dla ludzi to jest trudne. No, mm, ale trzeba pobyć z taką osobą, poczuć też, co ona wobec ciebie robi. Bo jeżeli jesteście w relacji kobieta z kobietą, koleżeńskiej i ta kobieta w jakiś sposób cię wysysa, te elementy takie narcystyczne i tak dalej, to też jest energia męska bazowo. W sensie takim w konkurowania z drugą osobą, gdzieś w manipulowania, w, to wyjściowo jest, znaczy manipulowania to jest skomplikowana sprawa, natomiast taka, jeżeli kobieta, koleżanka z tobą konkuruje, gdzieś chce wszystko tobie wiedzieć, albo plotkuje, albo gdzieś czujesz, że cię wysysa jakoś, to ona jest męskiej energii. Kobiety, siostrzeństwo powstaje na bazie żeńskiej energii, dwie kobiety czy więcej w żeńskiej energii. Nie powstanie żadny dobry krąg ani siostrzeństwo, e, jeśli kobiety są męskie, albo je, większość. Będą wykorzystywać te żeńskie. Pozdrawiam.